W odległej krainie Cezar i Kleopatra przysięgają sobie dozgonną miłość, w ten sposób wiążąc ze sobą dwa potężne mocarstwa – Egipt i Rzym. Aż niespodziewanie ich uroczystość zostaje zakłócona i zjawia się nieproszony gość, żądny Kleopatry.
Na Ozyrysa! Co się tu dzieje?
Idziesz ze mną, królowo.
Zostaw mnie, ty brutalu! Dzikusie, wszystko zniszczyłeś! Pomocy, pomocy! Ratunku! Niech mi ktoś pomoże! To boli, zostaw mnie!
Dopadnę cię na Jowisza.
Zdesperowany Cezar rzucił się w pogoń za porywaczem.
Gdzie ona jest? Co ją zrobiłeś?
Nigdy się tego nie dowiesz, Cezarku.
Stój, robaku! Zatrzymaj się, psi synu! Stój, nędzniku! Gdzie on jest? Nie mogę go zgubić.
Proszę, zapraszam! Takich broni pan jeszcze nie widział. Pan zobaczy różne rodzaje w najlepszych cenach. Nic tylko ładować i strzelać. Ta broń będzie najlepsza na tego porywacza. Tu pan wciska, tu pan wkłada, a tutaj wylatuje kulka.
Mam tutaj tojowo, zaczarowane ciasteczka, ziółka, a najlepsze są portale.
Same przez które ten psi syn ucieka?
Może? Zielone to moje. Łatwe w obsłudze. Bierzesz, rzucasz, przychodzisz.
W tym samym czasie w chacie Wikinga.
Czemu płaczesz? Jestem w potrzasku. Nie kocham ani Cezara, ani Wikinga.
To czemu wzięłaś z nim ślub?
Chciałam to zrobić dla swojego państwa, żeby polepszyć warunki życia swoim poddanym.
Wiesz co, pomyśl najpierw o sobie. Wkurza mnie też mój szef i w ogóle ci wszyscy brutalni mężczyźni. Mam dosyć tego brutalnego świata. Wiesz co? Pomogę ci się stąd wydostać. Jeszcze nie wiem jak, ale uciekniemy stąd. Obiecuję.
Cezar, przemierzając czasy i wymiary, szczęśliwym zbiegiem okoliczności trafił tam, gdzie chciał.
To twój koniec, Cezarku!
Portal się otworzył.
Uciekamy!
Kleopatra i elf poznają swoją nową krainę i zaczynają układać swoje życie od początku. Tym razem na własnych zasadach. Wiking i Cezar zrozumieli, że Kleopatra dokonała już wyboru. Jej ucieczka świadczy tylko o jednym. Żaden z nich nie zdobędzie jej serca. Dalsza walka nie ma już najmniejszego sensu. Dwaj wrogowie zawierają rozejm i postanawiają się pogodzić. Choć ta historia nie zakończyła się ślubem, nie zakończyła się też pogrzebem. Dlatego wznieśmy toast za to, co udało się nam dokończyć.